Ja go zapamiętałam jako osobę bardzo serdeczną, bardzo taką zawsze zaczepiającą innych. Zaczepiającą w takim sensie, że zawsze chciał zamienić trzy słowa, opowiedzieć jakiś żart, posłuchać co u ciebie. Ta, to są takie osoby, y, mam wrażenie, że teraz świat zaczął pędzić tak strasznie, że tych osób właśnie najbardziej brakuje, bo one, one słuchały, one były, one starały się, nie mając czasu czasami, mając sto pięćdziesiąt osób tutaj na planie, z każdym zamienić troszeczkę chwilkę, pogadać, że to są... No, Paweł był wyjątkowy też, bardzo ciepły, bardzo zawsze komplementujący, e, zauważający piękno. E, Tu można by wymieniać. Oczywiście, że ja cały czas o nim myślę. Zawsze jak w Warszawie gdzieś zdarzy mi się e, przejeżdżać, e, a często tam jeżdżę, e, gdzie, gdzie Paweł jest pochowany, czyli na Powązkach, to no zawsze te myśli uciekają, nie? Zawsze chcę pozdrowić go. Wierzę w to, że może on nawet y, o tym wie, albo widzi, albo, albo odczuwa, nie wiem. No, strasznie bym chciała wierzyć, że jeszcze gdzieś się spotkamy.